Strefie Gazy podczas nalotu zginęło, jak słyszymy, już siedmioro członków, pracowników organizacji charytatywnej Central World, World Central Kitchen. Wśród nich właśnie Polak. Jak w takiej sytuacji powinien zareagować M S Z? Co może robić w ogóle w takich sytuacjach polska dyplomacja i co powinna robić?
No, w pierwszej kolejności oczywiście zbadać, zweryfikować, co tam się tak naprawdę wydarzyło. Już, już w tym momencie na, na biurku ministra spraw zagranicznych powinien być raport z ambasady polskiej w Tel Awiwie, ale także z innych służb wskazujących na konkretne informacje. Myślę, że warto się, gdybym ja był w M S Z-cie, warto się skonsultować z sojusznikami, bo sprawa dotyczy nie tylko polskiego obywatela, ale także innych. Rząd australijski już się wypowiedział, rząd amerykański również. No, polskie ministerstwo jeszcze milczy, ale finalnie, jeśli rzeczywiście potwierdzą się te informacje, tak jak je przedstawiają media, to sobie nie wyobrażam, żeby do polskiego M S Z-u nie został wezwany ambasador Izraela. Izraela.